Dzień dobry, nazywam się Piotr Musiał, a to jest program pod tytułem Blaski Historii. Zapraszam Państwa na już dziewiątą część z cyklu Z husarskim skrzydłem na swoim ramieniu. Tytuł dzisiejszego odcinka to Podsumowanie bitwy pod Falaise. W poprzednich dwóch programach przedstawiłem ostatni etap bitwy pod Falaise, gdy oddziały polskiej pierwszej dywizji pancernej, wspartej przez jeden batalion amerykański, zajęły miasteczko Chambois oraz wzgórza Mont-Ormel, blokując w ten sposób drogi odwrotu niemieckiej armii z Normandii. Walki te trwały od 19 do 21 sierpnia 1944 roku i zakończyły się ogromnym sukcesem Polaków. Pomimo zakończonych walk Polacy pozostali na pozycjach do 22 sierpnia. 21 sierpnia po południu z Chambois wysłano jeden szwadron 10. Pułku Strzelców Konnych w celu rozpoznania i nawiązania łączności z Polakami na Maczudze. Gdy tylko strzelcy konni zbliżyli się do Maczugi, zostali ostrzelani z czołgów 1. Pułku Pancernego. Dwa Cromwelle zostały uszkodzone i reszta szwadronu się wycofała. Rano 22 sierpnia do Chambois przybył generał Maczek. W Chambois został przyjęty bardzo uroczyście. W zdobycznym namiocie, na dywanie zrobionym z niemieckiego sztandaru ze swastyką jednego z oddziałów SS, stał stolik, na nim kieliszki i zdobyczny szampan znaleziony w wozach niemieckich ze zrabowanymi kosztownościami. Generał Maczek wzniósł toast za strzelców konnych, dragonów, ułanów i strzelców przeciwpancernych. Warto zaznaczyć, że w Chambois walczyły dwa najstarsze oddziały dywizji, jeszcze z 10. Brygady Kawalerii z Polski, czyli 10. Pułk Strzelców Konnych i 24. Pułk Ułanów. Generał Maczek wizytował oddziały jeszcze na polu bitwy. Jak wspominał, żołnierze powoli zdawali sobie sprawę z polskiego sukcesu. Tylko w 10. Pułku Strzelców Konnych nastrój był poważny, ale nie przygnębiający. Odbył się skromny pogrzeb dowódcy pułku majora Maciejowskiego, pośmiertnie awansowanego na stopień podpułkownika i odznaczonego krzyżem Virtuti Militari klasy czwartej. Warto też wspomnieć, że kryptonimem pułku w rozmowach radiowych była nazwa Dzieci Macieja.
Jak wyglądała bitwa w całości? Od 7 sierpnia II Korpus Kanadyjski rozpoczął zamykanie drogi odwrotu niemieckiej 7. Armii i kilku dywizji pancernych z 5. Armii Pancernej. Była to operacja Totalize. Po początkowym sukcesie natarcie utknęło na dobrze zorganizowanej obronie niemieckiej. Dywizje pancerne polska i kanadyjska wdały się w uporczywe walki z dobrze umocnionym przeciwnikiem. Zdobycze terenowe były niewielkie, a straty duże. Niepowodzenia te wynikały ze złego użycia dywizji pancernych, gdyż dywizje te nie nadawały się do natarcia na silnie umocnionego przeciwnika. Do tego służyły dywizje piechoty wsparte przez ciężkie czołgi z brygad czołgów. Przy kolejnej próbie przełamania niemieckiej obrony, czyli operacji Tractable, początkowo powielano ten sam błąd. Jak na przykład polskie natarcie z 14 sierpnia po prawej stronie drogi z Caen do Falaise. Jednakże tym razem do natarcia ruszyła 3. Brygada Strzelców wsparta czołgami 24. Pułku Ułanów. Pomimo dużych strat natarcie powiodło się. Przy dacie 14 sierpnia należy też wspomnieć o ogromnych stratach poniesionych w wyniku amerykańskiego bombardowania, gdzie zginęło 42 żołnierzy, 85 odniosło rannych, a 51 zostało zaginionych. Z tym, że zaginionych należy uznać za zabitych, których ciał nie dało się albo znaleźć, albo zidentyfikować. Nie był to jedyny przypadek, gdy pierwsza dywizja pancerna była atakowana przez własne lotnictwo. Zupełnie jak w niemieckim dowcipie z tego czasu. Gdy bombardują Niemcy, chronią się alianci. Gdy bombardują Brytyjczycy, chronią się Niemcy. Gdy bombardują Amerykanie, chronią się wszyscy. Od 15 sierpnia, czyli od brawurowego zdobycia Żor przez 10. Pułk Strzelców Konnych, rozpoczął się drugi etap bitwy, czyli zagon na tyły wojsk niemieckich. Przechwycony w tym okresie rozkaz dowódcy niemieckiej 7. Armii mówił o anemicznych działaniach wojsk alianckich poza jedną dywizją pancerną, która zaawanturowała się na niemieckie tyły i zagraża liniom komunikacyjnym armii. Tutaj trzeba wspomnieć, że 15. Korpus Amerykański z trzeciej Armii generała Pattona mógł już 13 sierpnia zdobyć Falaise. Jednakże, jak wspominałem w jednym z poprzednich programów, oprócz wojny z Niemcami trwała także wojna prestiżowa pomiędzy generałami brytyjskimi a amerykańskimi, a zwłaszcza pomiędzy Montgomerym a Bradleyem i Pattonem. Korpus przez 4 dni stał z bronią u nogi, ponieważ nie mógł przekroczyć linii rozgraniczenia pomiędzy amerykańską 12. Grupą Armii a brytyjską 21. Grupą Armii. Stracono mnóstwo czasu, co pozwoliło około 40% 7. Armii wyjść z okrążenia.
Wróćmy do bitwy, a dokładniej do operacji Tractable. Tu trzeba zaznaczyć, że na powodzenie operacji duży wpływ miała decyzja generała Maczka o zajęciu wzgórz na północny wschód od Trun, a następnie o zajęciu wzgórz Mont Ormel, nazwanych przez generała Maczka Maczugą. Od 19 do 21 sierpnia jedynie polska dywizja pancerna i jeden niewielki batalion z amerykańskiej 90. Dywizji Piechoty stanęły na drodze odwrotu niemieckiej 7. Armii. I tak broniąc Chambois, Polacy i Amerykanie zajęli ostatni most, przez który Niemcy mogli wycofać ciężki sprzęt z Normandii. Pozostały im tylko jeden lub dwa brody na rzece. Chambois stanowiło poważną barierę dla odwrotu Niemców na wschód. Pomimo tego część wojsk przedarła się na południu i północy od Chambois, gdyż Amerykanie i Kanadyjczycy pozostawali w tyle. Jednakże Niemcy, którzy się przedarli, kierowali się w stronę wzgórz Mont Ormel, gdzie broniła się 3. Brygada Strzelców oraz 1. i 2. Pułk Pancerny. Oprócz powstrzymywania odwrotu Niemców z Normandii, obrońcy Maczugi musieli odpierać ataki II Korpusu Pancernego SS ze wschodu, który miał za zadanie zniszczyć polską dywizję i w ten sposób otworzyć drogę odwrotu. 21 sierpnia doszło do połączenia Polaków z pozostałymi wojskami alianckimi. Bitwa zakończyła się. I tak w okrążeniu, w kotle, worku, czy jak to mówią Brytyjczycy pocket, czyli kieszeń, zamknięto od 80 do 100 tysięcy żołnierzy niemieckich. Zginęło około 15 tysięcy, a około 50 tysięcy trafiło do niewoli. Sporej części udało się wymknąć z okrążenia. Marszałek Montgomery stwierdził, że Niemcy byli jakby w butelce, a polska dywizja była korkiem. Z kolei generał Skibiński stwierdził, że może i tak, ale butelka była z tworzywa sztucznego i miała wiele dziur. Troszkę inaczej widział to generał Maczek, który stwierdził, że przypominało to, jakby polska dywizja chwyciła byka za rogi, a pozostałe wojska alianckie trzepały po bokach i ogonie, nadając tylko impetu zwierzęciu. We wrześniu 1944 roku w fachowym piśmie brytyjskiej broni pancernej pod tytułem Tank ukazał się artykuł Wspaniała walka Polaków. Oto fragmenty.
Dopiero teraz ogłoszono oficjalnie, że polska dywizja pancerna pod dowództwem generała Maczka odegrała czołową rolę w uzyskaniu zwycięstwa sprzymierzonych w Normandii, zamykając w dniu 21 sierpnia 1944 roku lukę, która była jedyną pozostałą drogą wyjścia na wschód od Argentan dla przetrzebionej armii niemieckiej. W ciągu 6 dni bardzo ciężkich walk polska dywizja wytrzymała sama całą furię ataków dwóch niemieckich korpusów SS, biorąc do niewoli 5000 jeńców, w czym jednego generała i 140 oficerów. Bitwa zmierzająca do zniszczenia sił niemieckich osiągnęła moment krytyczny w dniu 18 sierpnia. Podczas gdy jedne oddziały polskie musiały utrzymać całość zdobytego terenu, inne oddziały polskie, atakowane bez przerwy przez nieprzyjaciela, który dopiero teraz zaczął sobie uprzytamniać, iż jego koniec się zbliża, parły jak walec parowy na Chambois w kierunku ostatniej drogi pozostającej jeszcze otworem dla Niemców. Spośród pól bitewnych Normandii żadne inne nie przedstawia takiego obrazu piekła, zniszczenia i śmierci, jak to, które rozciąga się na północny wschód od Chambois. Tam w wykonaniu osobistych rozkazów Hitlera dwa wyborowe korpusy SS przeprowadzały atak za atakiem, starając się rozpaczliwie przerwać żelazny pierścień, który Polacy zaciągnęli dookoła nich. W tej to właśnie fazie bitwy polska dywizja pancerna, operująca o jakieś 5 mil dalej od swoich kanadyjskich i amerykańskich sąsiadów, musiała powstrzymywać cały ciężar fanatycznego naporu Niemców. Punkt szczytowy bitwy przypada na noc z 19 na 20 sierpnia. Szereg polskich jednostek zamykających lukę było atakowanych przez czołgi niemieckie nie tylko z zachodu, ale w niektórych okresach bitwy dosłownie ze wszystkich stron. Pomimo iż wiele jednostek meldowało, że zużywają właśnie ostatnie posiadane pociski, to jednak bez wytchnienia parły one naprzód i zamykały lukę stalową bramą. Z nastaniem wieczora dnia 20 sierpnia nacisk nieprzyjaciela zaczął słabnąć, by ustać prawie zupełnie w ciągu nocy. Amerykanie, z którymi Polacy nawiązali pierwszą łączność poprzedniego dnia, zaczęli dostarczać paliwa i amunicji oddziałom generała Maczka. Teraz nareszcie można było ewakuować rannych z pola bitwy. W dniu 21 sierpnia zwycięstwo zostało w pełni osiągnięte. Około godziny 11 Kanadyjczycy zrównali się z Polakami na ich lewej flance.
Obecnie należało oczyścić worek, który był już ostatecznie zamknięty. Bitwa o Normandię była w swej istocie zakończona. Rozpoczęła się katastrofa armii niemieckiej na terenie całej Francji. Generał, dowódca Korpusu Kanadyjskiego, zwiedzając pole bitwy na północny wschód od Chambois, oświadczył, że nigdy w swoim życiu nie widział takiego całkowitego spustoszenia. Straty polskie od 7 do 22 sierpnia wyniosły 446 zabitych, 1501 rannych oraz 150 zaginionych, których w większości należy uznać za zabitych. Straty wynosiły ponad 10% stanu osobowego dywizji, a w jednostkach bojowych dochodziły do 30%. Do polskiej niewoli trafiło 5113 jeńców, w tym jeden generał i 136 oficerów. Zabitych Niemców nie da się ustalić, jednakże było ich kilka tysięcy. W sumie Polacy zniszczyli lub uszkodzili 55 czołgów, 44 działa, 38 wozów pancernych, 207 pojazdów mechanicznych i 152 pojazdy konne. Dywizje niemieckie, które zdołały wydostać się z okrążenia, zostały mocno przetrzebione. Na przykład 12. Dywizja Pancerna SS w dniu 6 czerwca, czyli inwazji, liczyła 20 tysięcy żołnierzy i 150 czołgów. 23 sierpnia liczyła 300 żołnierzy i 10 czołgów. Poległych pochowano na cmentarzu w Granville-Langerie, czyli w rejonie, gdzie 14 sierpnia polskie wojska zostały zbombardowane przez lotnictwo amerykańskie. Na cmentarzu jest pochowanych 660 żołnierzy. Są to żołnierze 1. Dywizji Pancernej, a także polscy lotnicy polegli we Francji. Bitwa pod Falaise była dużym sukcesem 1. Dywizji Pancernej, jednakże była ona okupiona dotkliwymi stratami. Trzeba jednak pamiętać, że w tym samym czasie trwało Powstanie Warszawskie. Żołnierze także mieli swoje porachunki z Niemcami. Jeden ze strzelców na maczudze zastrzelił Niemca, jednakże i sam został trafiony. Umierając powiedział: 16 może za rodzinę wystarczy. Na koniec chciałbym zacytować jedną z fraszek normandzkich opublikowanych w dzienniku żołnierza 1. Dywizji Pancernej. Fraszka nosi tytuł Worek. Workiem zwali Polacy pułapkę pod Falaise. Anglik nazwał ją Pocket. Nie sprzeczam się wcale. Stosując różne czary, faktu się nie zmieni. Więc Polak bił po worku, Anglik po kieszeni.
Dziękuję za wysłuchanie. Do usłyszenia.